E, e, wiesz, co to jest waleń? Kaszalot?
No.
Kaszalot to jest największy wieloryb świata, który ma generalnie motyw taki, że jako, e, jako jeden z niewielu zwierząt potrafi zanurkować na głębokość, którą ludzkość nie zna, a także się wynurzyć na głębokość.
No i co z nim? Jak to ludzkość nie zna głębokości?
No, że one jakby wchodzą niżej tego, co my znamy. W sensie my powiedzmy schodzimy na, nie wiem, wolę nie rzucać jakiekolwiek liczby.
No, no, dawaj, no.
<laughs> My wchodzimy na x.
Na dwanaście parseków.
Nie, no <laughs> tak. My wchodzimy, nie wiem, ja domyślam się, no nie wiem, no na, na, ja myślę, że nie wiem, dwieście metrów?
No, no, dawaj, dawaj, szumie. Dawaj, szumie.
Nie no, na dwieście metrów?
dwieście.
Więc masz, wiesz, w chuj za dużo? sto? Dobra, wchodzimy na jakąś tam ilość metrów pod wodę i waleń potrafi zejść na tą ilość niżej i się wynurzyć na tą, którą znamy. Jak gdyby klarownie. I teraz tak, niedawno...
A myślisz, że tam jest strasznie? Że on ma takie aaa, aaa, za nisko!
I później...
Aaa!
<laughs> Nie no właśnie, waleń jest przyzwyczajony do tego. Waleń ma takie właśnie jak gdyby te presje i tak dalej do niego nie dochodzą.
Ma depresję?
<laughs> Tak właśnie. Niedawno, w sensie mówię niedawno, ale też prawda jest taka, że opowiadam to od dziesięciu lat, więc już w tym momencie mogło to być dawno temu.
No.
E, kiedyś znaleziono...
Czekaj, ta historia jest sprzed dziesięciu lat i jeszcze używasz w niej kiedyś?
Nie... <laughs> Słuchajcie, wiesz, w zeszłym tygodniu odkryto walenia na e, plażach Hawajów, e, który też nie wiem, czy to były Hawaje, gdzieś na plaży, gdzie e, waleń miał obrażenia e, po walce z ośmiornicą.
No.
Wiesz, co chodzi? W sensie, że jak gdyby potrafił...
Słuchaj, naprawdę, czy, czy wiem, o co chodzi? Tak, opowiedziałeś mi.
Że co?
<laughs> Że walczył z ośmiornicą.
No tak, no. I teraz pytanie brzmi tak. To jest moje pytanie. Jak duża by musiała być ośmiornica, żeby pokonać walenia? W sensie, że widzisz walenia, który ma ślady po mackach. I potrafię na podstawie tych śladów wyliczyć wielkość ośmiornicy, która by musiała być w takim boju. Pytanie do ciebie, jak duża myślisz, że musiałaby być taka ośmiornica, żeby walenia pokonać? Przypominam, waleń to jest kaszalot. Nie wiem, czy chodzi o kaszalot. O, chodzi o...
Ale to było, to były na pewno jedna?
Ośmiornicę? No chodzi, jeden ślad był, który był jednolity, no.
No, to nie było... No.
No, zgaduj, jak duża musiałaby być ośmiornica, żeby walczyć z kaszalotem.
Żeby walczyć?
Tak, żeby jak gdyby dokonać takich obrażeń.
Ale żeby pokonać.
No, żeby były to obrażenia po matce, no.
Po matce, <laughs> wrażenia po matce?
Wiadomo, tak. Nie idziemy w tą stronę, no.
Okej, eee, a, dwa razy większe?
Wiesz, jak duży jest kaszalot?
No bo no, no ale to dwa razy większe, tak?
Od kaszalota.
No.
No, jak duży jest kaszalot?
No taki ogromny jest. Taki by się tu nie zmieścił.
Podoba mi się, jak precyzyjne są nasze fakty. Generalnie musiałaby mieć e, Yy, wielkość macek, w sensie od jednej do drugiej, by musiało być osiemdziesiąt metrów. osiemdziesiąt metrów, czyli jak gdyby proporcjonalnie jej wysokość by była tak jak Pałac Kultury. Wyobraź sobie, że teraz zamiast Pałacu Kultury masz taką kurwa wielką ośmiornicę.
No, no oglądałem Godzilla.
No właśnie. I teraz tak, pójdę jeszcze dalej z tą teorią. E, czy słowo kraken ci coś mówi? <laughs> Kraken, mityczny kraken, dokładnie, który zatapiał statki.
Mityczny Kraken, tak? Tak.
Nie? I teraz tak.
Ty wiesz, bo grałeś w Age of Mythology.
Abs- absolutnie, ale też jak gdyby jest udowodnione e, na podstawie skamienielisk i różnych rzeczy, które się działy w jaskiniach, że jak gdyby tysiące lat temu, <laughs> znowu mało precyzyjne lata, w sensie, ja nie wiem, kiedy wikingowie szaleli po tych morzach, ale domyślam się, że do, od tysiąca do dziesięciu tysięcy lat temu <laughs> był...
Tysiące lat. Żeby zagrać bezpiecznie.
Tak, że, że nie chcę, nie chcę tu wyjść na debila, nie?
<laughs> Cwane.
I teraz ci wikingowie mieli, e, e, potrafili już malować na ścianach. I bardzo często, nawet pewno sami będziecie pamiętali, że nie, no, że masz, że masz taki motyw po prostu, że jak gdyby krakena, który zatapia statek.
Jak malowaliście na ścianach za dzieciaka?
Że to nie jest takie, że to nam się wymyśliło, tylko to faktycznie jak gdyby, tak jak masz, nie wiem, takie motywy, wiesz, że y, nie wiem, jakieś takie pół człowiek, pół... Y, na przykład.
No ale co, Egipcjanie? No, na ich hieroglify przecież to powymyślane było.
No. No ale...
To nie tak, że chodził pół człowiek, pół sowa.
E, tak, ale było oparte o coś. Czyli na przykład człowiek, który był...
No koleś miał maskę sowy, no.
Dokładnie. Dokładnie tak. Ale w tym wypadku...
A tam ziomek zrobił sobie krakena, bo miał więcej czasu wolnego.
Spoko, może masz rację, ale może jej nie masz. <laughs> Może, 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 może...
Tak działają fakty?
Co?
O, pytania już trzeba.
Pytania. Dobra, no już kończę. E...
Nawet Kasia się znudziła.
<laughs> Może być, może być tak, że po prostu krakeny kiedyś wychodziły na poziom morza, który znamy, ale przez e, e, te e, zanieczyszczenie, e, przez e, wiesz, to, że wyrzucamy śmieci do morza i tak dalej, krakeny, krakeny zeszły poniżej poziomu morza i tam zaatakowały fale.
Pytania. Stary, to jest fabuła Aquamana. To jest fabuła.
Chodzi mi o to, że poniżej poziomu morza mogą istnieć krakeny. Dobra, zadawajcie wasze głupie pytania. Nic ciekawszego dzisiaj, kurwa, nie usłyszycie.